Złamie Ci plecy czy magicznie wyleczy? Cóż, opcje są dwie, bo może pomóc rozluźnić Twoje plecy i w wielu przypadkach wspomóc likwidację bólu, ale też przy przepuklinie dyskowej lub rwie kulszowej narobić wielu szkód.
Tak czy inaczej, jeśli chcemy odbudować możliwość zginania się naszego kręgosłupa w różne strony plus świetnie rozciągnąć tylną taśmę, ćwiczenie może okazać się strzałem w dziesiątkę.
To
Najpierw spróbuj na zgiętym kręgosłupie zejść jak najniżej bez żadnego obciążenia, aż do ziemi. W kolejnych etapach możesz progresować z ciężarem, sprawdź opis, żeby wiedzieć, jak to zrobić, i większym zakresem, podstawiając na przykład boksa lub stepa pod nogi. To, co jest istotne przy tym ćwiczeniu, to zrozumienie, że zaczyna się on od góry, od naszej głowy i szyi i idzie segment po segmencie przez zgięcie kręgosłupa aż do dołu.
Często
Popełnionym błędem jest zginanie nóg podczas tego ćwiczenia. Jeśli chcemy, żeby nasze ścięgna podkolanowe też się rozciągnęły, należy zachować je proste. Fajna modyfikacja tego ćwiczenia, która dodatkowo angażuje przywodziciele, to ta z rozkrokiem. Reszta zostaje taka sama. Upewnij się jedynie, że czujesz się stabilnie. I na koniec jeszcze jedna uwaga. Być może zamiast Jeffersonków bardziej sprawdzą się u Ciebie odwrotne wygięcia, takie jak pozycja kobry, które omówimy w kolejnych filmach.
Być.
Dlatego zostań z nami na dłużej i do zobaczenia.